Dziś dowiesz się, jak zacząć odmieniać ludziom życie, dając im po prostu wsparcie, chociaż w małym stopniu. Pokażę Ci dwa krótkie filmy. Wyobraź sobie, że jesteś jedną z tych potrzebujących osób. W której sytuacji wolisz być?
Everyone's older than me. Everyone's bigger than me.
You don't have to tackle.
Bob, listen to me. No, Bob, listen to me. Trust me. Look at me. Look at me, Bob. I'm the shortest kid here. Listen, it doesn't matter who you are. It doesn't matter if you're short, you're young. It doesn't matter if you're tall or it doesn't matter if you're fat. It doesn't matter if you're tall. Bob, you are a brilliant rugby player. You understand that? You're insane. You're actually insane for your age. You're insane. Come here, give me a hug.
Best teammate ever.
It's all right, all right?
Best teammate.
You're really good.
Come on.
Come on.
Inni mają gorzej.
Oczywiście, że pierwszą. Ale depresja nie tylko tyczy się młodzieży.
Musisz wziąć się w garść.
Użyj zwrotu: jestem z tobą.
Jestem z tobą.
Niestety, często trafiamy na osoby, które mimo naszego smutku czy potrzeby pomocy potrafią dobić na samo dno, a przynajmniej są wobec nas obojętni. W podstawówce i gimnazjum miałem trudny czas. Podobała mi się koleżanka z klasy, ale byłem zbyt nieśmiały, żeby wyznać jej uczucie. Koledzy, gdy się o tym dowiedzieli, dogryzali mi miesiącami, a ich teksty bez zastanowienia mogę nadal przywołać z pamięci. To bolało i gdzieś tam delikatnie nadal boli. Myślę, że utożsamiacie się z taką historią. Na studiach pojawiło się zaś trochę przykrych wydarzeń. Nieświadomie to wszystko mnie coraz bardziej przytłaczało. Nigdy nie chorowałem na depresję, nie podejrzewałem jej u siebie i wydaje mi się, że nie miałem, ale wiem, że gdybym stale przez długi czas był atakowany, tak jak wtedy, przez innych czy przez własne myśli, mógłbym się zapaść. I cieszę się, że miałem przy sobie bliskich i ich wsparcie, bo relacje dają bardzo dużo. Wyobraź sobie, że to tylko jeden z czynników, który może wpływać na zdrowie psychiczne. Dużo pracuję z własnymi myślami w ostatnim czasie i uświadamiam sobie traumę, której tak nie postrzegałem, nie nazywałem jej tak, przez całe swoje życie. Wiem, że dalsze jej pielęgnowanie może skutkować problemami społecznymi czy lękami. Depresja to nie tylko smutek, bo to złożone schorzenie, które wpływa na nasze myśli, emocje, a także na ciało i działania. Mogą one skutkować nawet próbami samobójczymi. Nie lekceważ drobnych zmian, bo mogą zakończyć się tragicznie. Z samego mojego otoczenia przynajmniej 5 osób zmagających się z depresją zdecydowało się na ten krok. Na szczęście wiele osób może zostać uleczonych, jeśli oni sami lub otoczenie zareagują na czas.
No i dzisiejszy materiał jest podzielony na kilka sekcji. Najpierw objawy i zachowanie, aby zaznajomić Cię z tym, na co zwracać uwagę. Chwilę później posłuchasz, co ma do powiedzenia w tym temacie Ewa, psycholożka. Następnie podpytam Dobrosławę, dyrektorkę zarządzającą Fundacji pomagam.pl, między innymi o zebrane dane na temat depresji i systemu leczenia w Polsce. A na końcu zachęcę Cię do trochę innego postrzegania rozmowy z osobami z Twojego otoczenia niż dotychczas. Do realizacji tego odcinka zaprosiła mnie Daria Ciuł z pomagam.pl, za co serdecznie tutaj dziękuję. Jeżeli oczywiście macie pomysły na inne odcinki, zapraszam do sekcji komentarzy. To, że mowa ciała zdradza bardzo często nasze emocje i nastawienie, pokazaliśmy na tym kanale już wiele razy. Jednak depresja jako jednostka chorobowa nie ma wąskich, takich przypisanych stricte zauważalnych objawów, które z łatwością można by zaobserwować. Niemniej psychoterapeuci, psychologowie bacznie obserwują zachowania swoich pacjentów, aby odnaleźć ten tajemny klucz. Depresja nie powinna być tematem tabu, dlatego trzeba o tym rozmawiać, tak jak robimy to teraz, uświadamiać, a za chwilę otworzymy drzwi od gabinetów terapeutycznych, oczywiście zostawiając tajemnicę za nimi, i dowiemy się, jakie sygnały mogą, ale nie muszą przejawiać osoby chore na depresję. W rozmowie z Konradem Tak, wyłączyłem nagrywanie mikrofonu. Spacją. Wracając. W rozmowie z Konradem Zychem zwróciliśmy szczególną uwagę na takie sygnały. Objawy psychosomatyczne są bardzo niedoceniane. Ciało ciągle komunikuje za pomocą różnych sygnałów: napięcie, ból brzucha, głowy, jakaś choroba. Niestety są one bagatelizowane, a im bardziej są bagatelizowane, tym bardziej zwiększają swoje działanie, bo chcą być usłyszane i boli coraz bardziej. Porównałbym to do stresu, który masz, gdy wrócisz po ciężkim dniu pracy, czasami boli cię po chłopsku mówiąc łeb. Ciało jest spięte, obolałe i zmęczone. I nie powinieneś mówić, a to nic takiego i ignorować takie sygnały, bo ciało w końcu się o to upomni, jak je traktowałeś. Niespójność i maskowanie. Zadajesz pytanie znajomemu. Marek, widzę, że jesteś przygnębiony. Wszystko u ciebie dobrze? I Marek wtedy odpowiada. Wszystko okej. Czy coś Marka trapi? Nałożył maskę uśmiechu na ukrywany pod spodem ból. Smutek lub ukryty płacz. Oczywiście może to być objaw zwykłego smutku, ale nie warto go bagatelizować. Otoczenie mogło wywierać silną presję w stylu nie płacz, bądź silna, <laughs> weź nie rycz, co sprawia, że powstrzymują łzy, a rozpacz zostaje w środku i powoli sączy się na zewnątrz. Pamiętaj, że każda osoba jest inna, a te sygnały mogą się różnić lub nie występować wcale. Możesz to wszystko widzieć i rozumieć inaczej. Ten materiał ma na celu uwrażliwić cię na obecną depresję. Przede wszystkim zwracaj uwagę na odmienne stany. Jeśli ktoś na co dzień był radosny, a teraz jest przez dłuższy czas przybity, no to coś może być na rzeczy. Idziemy dalej.
Rozregulowany układ nerwowy, trzęsienie się, bycie rozemocjonowanym, zgarbienie się, ale oczywiście nie wynikające z wady kręgosłupa, albo unikanie jakiegoś tematu, czy też brak chęci poruszania swoich problemów. Ciężko to przypisać do objawów, ale tworzenie wizerunku idealnego życia. Z doświadczenia psychoterapeutów wynika, że osoby dotknięte depresją potrafią tworzyć iluzoryczne wrażenie szczęśliwej jednostki, że u nich to jest super, wiecie, albo u całej rodziny, a za zamkniętymi drzwiami domu jest zgoła inny obraz. Tak, u influencerów, których życie podziwiamy na Instagramie, też występuje depresja. Warto delikatnie wspomnieć o teorii poliwagalnej. Osoba może mocno przeżywać doświadczenia w środku, przez co na zewnątrz będzie wyglądać jak zamrożona. Nieobecna. To nie wszystko, na pewno zainteresuje Was, co ma do powiedzenia Ewa, prowadząca kanał na YouTube PsychoLoszka, dlatego oddaję jej głos.
Warto również zastanowić się nad tym, w jaki sposób możemy faktycznie wspierać naszych najbliższych. Często bowiem zdarza się, że pomimo tego, iż widzimy, że ważne dla nas osoby zmagają się z jakimiś trudnościami, to sami czujemy się wobec tego stanu rzeczy bezradni. Obawiamy się rozpocząć taką rozmowę, nie wiedząc za bardzo, co powiedzieć, a czego za bardzo nie wypadałoby powiedzieć. I nie ma tak naprawdę za co się biczować, bo w szkole oczywiście nie mamy takiego przedmiotu jak podstawy psychologii, na którym moglibyśmy poznać takie podręcznikowe ABC postępowania w obliczu tego typu kryzysów zdrowia psychicznego. Ale na szczęście mamy internet. Zatem o czym warto pamiętać? Przede wszystkim warto mieć na uwadze fakt, że my nigdy nie będziemy terapeutami naszych najbliższych. Raz to nawet jeżeli my byśmy byli wykształceni w tym obszarze, to byłoby to sprzeczne z etyką zawodową z uwagi na konflikt ról. Ale druga sprawa to to, że naszą rolą jako przyjaciół na przykład jest wsparcie, a nie terapeutyzowanie czy naprawianie tych naszych bliskich osób. I jak zacząć? Takim dobrym przykładem może być proste, delikatne zagajenie tematu na zasadzie: widzę, że cię coś martwi, czy chcesz o tym pogadać? Ostatnio wydajesz się smutny, jak się czujesz? Czy na przykład, nie wiem, jeśli potrzebujesz się wygadać, to pamiętaj, że zawsze możesz z tym uderzyć do mnie. Taka forma jest otwarta, nie zmusza do rozmowy, ale pokazuje, że my dostrzegamy ten problem i jesteśmy tu i teraz gotowi, żeby wysłuchać i wyciągnąć tą pomocną dłoń. Ważne jest też, żeby tego naszego współrozmówcy nie naciskać, bo niestety, jeżeli ktoś nie będzie się chciał przed nami otworzyć, to stety, niestety ma do tego prawo i czy to się nam podoba, czy nie, nikomu nie da się pomóc na siłę. Jeżeli dana osoba nie będzie gotowa na rozmowę, otwarcie się, wsparcie czy terapię, możemy się dwoić i troić, a i tak jej do tego nie zmusimy. W takim wypadku możemy dać jej jednak sygnał: hej, jestem tu, jeżeli będziesz gotowa porozmawiać. Zostawia to takie trochę uchylone drzwi Na zasadzie jestem tu i czekam na twój znak. Myślę, że warto też podkreślić przy okazji, że jeżeli ktoś z naszych bliskich będzie znajdował się w zaawansowanym stadium depresji, to taka osoba może nawet nie tyle nie mieć ochoty z nami rozmawiać, co nie mieć siły szukać tego wsparcia. I to bardzo często niesie też ze sobą w pakiecie problem z samodzielnym znalezieniem tej pomocy. Mam na myśli tutaj research, jeżeli chodzi o jakiegoś dobrego specjalistę, czy nawet umówienie się na wizytę. Wtedy pomocne może okazać się powiedzenie: mogę ci pomóc znaleźć terapeutę, czy chciałabyś, żeby pójść z tobą na tą pierwszą wizytę? Możemy razem poszukać dobrych miejsc, gdzie będziesz mógł uzyskać wsparcie. Czasami wystarczy, że sama obecność tej drugiej osoby podczas podejmowania tego kroku może zrobić różnicę. No i oczywiście wisienka, czyli co mówić, a czego unikać. Pewnie nieraz zdarzyło wam się słyszeć, że ktoś oczywiście w dobrej wierze rzuca teksty w stylu nie przesadzaj, inni mają gorzej, idź pobiegać, to wszystko na pewno wina komputera albo tego, że ciągle siedzisz na tym TikToku. I oczywiście za tymi słowami bardzo często stoją dobre intencje, ale efekt bardzo często bywa niestety odwrotny. Osoba będąca w depresji nie wybiera tego swojego stanu i nie wystarczy, że ona nagle magicznie weźmie się w garść. Jest to stan, w którym dosłownie czasami podniesienie tyłka z łóżka i zadbanie o swoją higienę jest wysiłkiem najwyższych lotów. A tego typu teksty niestety mogą powodować wyłącznie poczucie winy czy odrzucenia. Dlatego dużo lepszą alternatywą będzie na przykład powiedzenie: może zastanowimy się razem, jak ci pomóc. Pamiętaj, że to, co teraz przeżywasz, nie definiuje tego, kim jesteś. Nie jesteś sama, jestem przy tobie, jeżeli tylko będziesz chciała porozmawiać.
To, co szczególnie zapadnie mi w pamięć, że my jako bliscy mamy nie terapeutyzować, a właśnie wspierać. I to jest najważniejsze. Przecież do tego nie trzeba kilkuletniej szkoły, prawda? Idąc dalej, zaskoczyły nas wyniki raportów, których wnioski mogą być zadziwiające. Pierwsze moje pytanie do Ciebie, jaką misję niesie pomagam.pl w kontekście chorób psychicznych, a w temacie dzisiejszego spotkania właśnie depresji?
My tematom w ogóle takiej opieki i zdrowia psychicznego przyglądamy się od jakiegoś czasu. Nie da się ukryć, że większość zbiórek, które są prowadzone w naszym serwisie, to są różnego rodzaju zbiórki związane ze zdrowiem i bardzo często to wcale nie będzie zdrowie psychiczne, tylko różnego rodzaju problemy somatyczne, jakieś tematy nowotworowe, wypadki itd. Ale jednocześnie jak ma się kontakt z naszymi użytkownikami, to trudno nie zwrócić uwagi, że to takie połączenie pomiędzy naszym zdrowiem cielesnym i zdrowiem psychicznym, ono jest bardzo, bardzo mocne. W ogóle konieczność prowadzenia zbiórek, kiedy komuś brakuje pieniędzy na zaspokojenie takich potrzeb, jak właśnie zorganizowanie sobie leczenia, powoduje dużo trudnych emocji, takich jak uczucie wstydu i tak dalej, i tak dalej. No i myślę, że nie będzie też dużym nadużyciem powiedzieć, że jeżeli kogoś spotyka ciężka choroba albo kogoś z jego najbliższego otoczenia spotyka ciężka choroba, to to będzie też bardzo mocno wpływało na zdrowie psychiczne tej osoby. Więc z naszej perspektywy ten temat zdrowia psychicznego zawsze był troszeczkę bardziej obok naszego głównego obszaru zainteresowania, ale jednak on zawsze był.
Z tego, co powiedziałaś, tak uderza mnie to dość mocno, że faktycznie, gdy złamiemy sobie nogę i nie możemy wykonywać pewnych czynności codziennych, to nie tylko mamy złamaną nogę, ale to bardzo mocno oddziałuje na nasz stan psychiczny. To jest coś, czego często sobie nie uświadamiamy.
Zdecydowanie tak. I wydaje mi się, że tutaj jakby jest bardzo dużo badań, które pokazują w ogóle, że w momencie, kiedy przestajemy się ruszać, przestajemy uprawiać sport, czy w ogóle ograniczamy ilość ruchu, to to bardzo mocno już wpływa na nasze zdrowie psychiczne. A jeżeli to nie jest tylko złamana noga, czyli coś takiego, co możemy się nastawić na to, że powiedzmy w jakimś określonym czasie zdecydowanie się poprawi i wrócimy do tej formy, tylko jest to na przykład ciężki nowotwór, to do tego dochodzą jeszcze pytania w ogóle co dalej, co z moją rodziną, czy tak naprawdę za, nie wiem, za rok, za 5 lat będę jeszcze z tymi bliskimi gdzieś tam rozmawiał, więc jestem absolutnie przekonana, że w ogóle w przypadku zdrowia fizycznego musimy również przyglądać się naszemu zdrowiu psychicznemu, no i prawdopodobnie też zadbać o jakąś opiekę też tego stanu zdrowia psychicznego. I powiedziałam, że tu jest jeszcze druga ciekawa zależność. Jakby jest sporo badań, które z kolei wskazuje, że jednak na przeżywalność w ogóle ludzi w trudnych sytuacjach wpływa w jakimś tam sensie ich ta taka wola walki. To znaczy w momencie, kiedy ludzie się poddają, to faktycznie wiele ich markerów zdrowia może bardzo, bardzo spadać. I więc myślę, że my jako ludzie musimy zaakceptować, że to jest taka autentycznie jedna całość. Nasza fizyczność i nasza psychika. No, mózg też jest pewnym <laughs> organem ciała i są to części, które są ze sobą absolutnie przez cały czas powiązane i musimy to traktować jako autentyczną jedność.
Zdecydowanie, bo nawet jeżeli jesteśmy w sytuacji stresującej, to wydawać by się mogło, że tylko głowa za to odpowiada, a nasze ciało daje nam jasne sygnały w postaci jesteś zestresowany, zaczyna cię boleć brzuch albo masz ścisk w żołądku, gula w gardle, tak mówiąc bardzo <laughs> łopatologicznie, tak po chłopsku. I to ciało wysyła do nas sygnały, które często ignorujemy, lekceważymy, a koniec końców prędzej czy później ciało się odezwie i powie, <laughs> ja już nie dam rady.
Wydaje mi się, że to też może być taki obszar, który jest pewnie bardziej związany z tym, co Ciebie interesuje, ale chyba tutaj jest też ciekawy w ogóle wątek różnego rodzaju ćwiczeń oddechowych, bo to o oddechu mówimy, że jest z jednej strony taką czynnością stricte fizjologiczną, a z drugiej strony jest jedną z tych czynności, na których faktycznie możemy mieć wpływ. Więc jesteśmy w stanie odpowiednio dbając o swój oddech i na przykład świadomie go uspokajając, <laughs> jednocześnie uspokoić własną psychikę i po prostu stresować się mniej. Więc no, dla mnie tak jakby trochę niezależnie od tych obszarów zawodowego, jest to po prostu autentycznie ciekawy do eksploracji i do zastanawiania się obszar. I też taki obszar, w którym faktycznie możemy trochę nad sobą pracować.
Mhm. Przygotowując się do dzisiejszej rozmowy, wskoczyłem na stronę właśnie pomagam.pl i wpisałem słowo depresja jako słowo klucz. No i znalazłem kilkanaście bodajże, czy kilkadziesiąt różnych zbiórek, które miały różny skutek. Niektóre faktycznie miały pokaźną sumę, niektóre miały albo złotówkę, albo 0 złotych, a dość długo już wiszą w serwisie. Podejrzewam, że część osób, które nie są zaznajomione z chorobami psychicznymi, nie mają z nimi do czynienia w sposób świadomy, ponieważ prawdopodobnie miały jakąś styczność mniejszą lub większą, myślą sobie, a naciągają, wiesz, potrzebują pieniędzy, nie chce im się robić, to taka pomoc społeczna i to budzi wiele kontrowersji. Inną sytuacją, nie wiem czy nie zweryfikowałem tego, ale widziałem kilka rolek w internecie ostatnio, że polecali iść do lekarza i zgłosić się na depresję i wtedy dostaje się L4 i można sobie posiedzieć w domu. I część ludzi na pewno wykorzystuje zarówno L4, jak i takie zrzutki. Pytanie, czy to jest problem, ponieważ w mojej ocenie i tak dobro wygra i te osoby, które faktycznie mają stwierdzoną depresję, potrzebują się w tym wypadku leczyć, to one i tak osiągną ten sukces, aniżeli osoby, które oszukują. Co ty o tym myślisz?
Zdecydowanie tak i wydaje mi się, że to tworzy ten problem, o którym wspomniałeś, czyli jest to jednak choroba, której nie widać, co sprawia, że ciężko ją też jednoznacznie zweryfikować, czy występuje, czy nie. Tak, ale znaczy, przynajmniej jeżeli chodzi o zbiórki w systemie, no to też jestem przekonana, że osoby, które chciałyby tutaj, nie wiem, oszukać, one tak naprawdę musiałyby oszukać wszystkich swoich znajomych i całą swoją rodzinę, no bo bardzo często to jest to pierwsze grono, które nada twojej zbiórce pewnego rodzaju pęd.
To prawda.
W takim sensie, że jak my obserwujemy w ogóle dynamikę jakichkolwiek zbiórek crowdfundingowych, no to widać, że w momencie, kiedy zbiórka startuje, to bardzo często te pierwsze osoby, które wpłacą, to będzie twoja najbliższa rodzina, twoi znajomi, często tam zobaczysz nawet jakichś kolegów z przedszkola czy z podstawówki, z którymi dawno straciłeś kontakt, co jest w ogóle też bardzo, bardzo miłe i mam poczucie, że w ogóle sprawia, że crowdfunding daje pewnego rodzaju dodatkowe wsparcie, oprócz wsparcia właśnie finansowego, jest nim takie wsparcie społeczności. To znaczy jesteś w stanie nagle zobaczyć, jak wielu osobom z twojego najbliższego otoczenia autentycznie na tobie zależy.
Więc myślę, że tutaj osoby, które autentycznie chciałyby kogoś oszukać, one mogą założyć zbiórkę, ale ta zbiórka nic nie zbierze, bo musiałyby jakby pójść za tobą przede wszystkim te osoby gdzieś tam blisko, blisko ciebie.
Okej. Dzięki, że...
Jeżeli chodzi o L4, to sytuacja jest troszeczkę, troszeczkę pewnie inna, ale znowu mam poczucie, że to jest takie kłamstwo, które ma krótkie nogi. To znaczy, okej, pewnie możesz sobie wziąć jakieś tam wolne, chwilę nie popracować, ale trochę pytanie i co dalej? W sensie, jaki jest twój plan na życie? Jakby na dłuższą metę raczej będziesz chciał po prostu mieć fajną pracę z fajnymi ludźmi, osiągać jakieś ciekawe cele, no i ścieżka do takiego miejsca nie będzie poprzez systematyczne branie L4 od lekarza.
Okej, to co twoja wypowiedź odnośnie zbiórki, myślę, że przekona po części osoby, które by się wahały, czy wesprzeć osobę chorą na depresję w tym obszarze. No, jeżeli porównamy takie dwie sytuacje, że ktoś ma złamaną nogę, wyśle zdjęcie rentgen i to jest udostępnione na pomagam.pl, no to ktoś nie ma wątpliwości, przynajmniej łatwiej w to uwierzyć. Natomiast jeżeli ktoś napisze: bardzo proszę o pomoc, mam problemy finansowe, długi i tak dalej, do wychowania dwójkę dzieci, nie radzę sobie z tym wszystkim, bardzo proszę o pomoc, wykrzykników 100, no to wiadomo, że ktoś tam może mieć takie okej, przykro mi, współczuję, ale jakoś <laughs> nie wierzę. Nie? Ale zaś z drugiej strony myślę jeszcze o takim czymś, że nawet jeżeli ta osoba chętna pomóc, ale myślę, że ta osoba chętna pomóc, nawet jeżeli wrzuci 20 zł, 50, 100, w zależności ile jest w stanie, i nawet jeżeli by trafiła na oszusta, to zrobiła dobry uczynek, pomogła, wsparła. Jeżeli to nie uszczupliło jej budżetu, to dużą wartością taką dodaną jest to, że wykonała pewną czynność, która na pewno pomoże jej, czy tam polepszy jej dzień, poczuje się, że jest lepszym człowiekiem.
To jest w ogóle też ciekawy obszar, bo ja dosyć długo się zajmowałam samym fundraisingiem i jest takie powiedzenie, że jeżeli uważasz, że pieniądze nie dają szczęścia, to znaczy, że źle je wydajesz. I akurat jeżeli chodzi o dobrowolne wspieranie, takie charytatywne celów, w które wierzymy, to jest to jeden z obszarów, w których naprawdę widać, że pieniądze dają szczęście. To znaczy były nawet eksperymenty, które pokazały, że przekazanie pieniędzy na cel, w który wierzymy, pod warunkiem, że jest właśnie dobrowolne, podnosi poziom szczęścia bardziej niż otrzymanie podwyżki na tą samą kwotę.
No proszę.
No proszę.
Więc być może do tej listy takich trików, które możemy mieć w rękawie, kiedy chcemy jakby poprawić sobie samopoczucie, to oprócz właśnie ćwiczeń oddechowych możemy też dorzucić do tego po prostu filantropię.
Również z tego raportu można wyciągnąć ważną informację, która jest na ten moment niepokojąca, mianowicie, żeby dostać się do gabinetu terapeutycznego, trzeba bardzo dużo czekać. Mówimy tutaj o NFZ. Jeżeli masz pieniądze 200-300 zł na godzinną sesję, no to dużo gabinetów stoi dla ciebie otworem, natomiast w tym obszarze jest to o wiele trudniejsze. I to również pokazał raport. I teraz pytanie, czy ten crowdfunding, czy crowdfunding pomagam.pl może stać się takim narzędziem uzupełniającym dla państwowego systemu zdrowia. Czyli ktoś myśli, dobra, za długo muszę czekać, zakładam zbiórkę, ludzie mnie wesprą, to wtedy będę w stanie zadbać o swoje zdrowie psychiczne.
Myślę, że to jest ciężkie pytanie, bo uważam, że crowdfunding w wielu momentach wręcz nie powinien starać się do końca zastępować państwa i jednak pewne rzeczy powinniśmy jako obywatele oczekiwać, że zostaną jednak za nasze podatki załatwione trochę lepiej. Ja nawet nie mam problemu z tym, że jeżeli na przykład zarabiam więcej i stać mnie na leczenie prywatne, że dla mnie takim społecznym odruchem może być wręcz to, że skoro nie muszę korzystać z NFZ, to wręcz mogę odciążyć ten system i gdzieś tam leczyć się prywatnie, ale nie wiem, czy chciałabym pójść w takim kierunku, że powinniśmy po prostu stworzyć dodatkowy mechanizm finansowania, który większość osób będzie kierował na tą ścieżkę prywatną, no bo my ostatecznie też płacimy podatki <laughs> i powinniśmy oczekiwać, że rzeczy ważne zostaną z nich gdzieś tam opłacone. Myślę, że to, że leczenie psychiatryczne czy w ogóle zdrowie psychiczne powinno być lepiej dofinansowane, ma całkiem mocne jakby takie podstawy nawet ekonomiczne. Chodzi o to, że generalnie osoby na przykład w kryzysie depresji czy mające inne tego rodzaju problemy, one generalnie nie będą dobrymi pracownikami. Bardzo często też będą brać L4. I teraz oprócz tego, że faktycznie jest tak, jak powiedziałeś, że sporo z tych L4, które są brane pewnie na problemy psychiczne, one mogą być trochę ściemnione, no i niestety jest to prawda, że takie oferty da się znaleźć w internecie, gdzie tam łatwo można sobie L4 ogarnąć, ale nie da się jednocześnie ukryć faktu, że w ogóle Leczenie psychiatryczne jest jednym z głównych powodów brania L4 w Polsce dzisiaj. Czyli trochę, jeżeli się nie zdecydujemy zapewnić tego rodzaju opieki, to my i tak musimy, to państwo i tak musi za nią zapłacić, ale nie w postaci lepszej dostępności do lekarzy i poprawiania samego leczenia, albo nawet, nie wiem, jakiejś tam profilaktyki, która sprawia, że mamy w ogóle lepsze zrozumienie, nie wiem, czy swoich emocji i jesteśmy w stanie niektórym sytuacjom w ogóle zapobiegać, tylko ostatecznie zapłacimy na to w postaci właśnie opłacania tego L4, co powinno być taką raczej deską ostatniego ratunku, a nie takim business as usual, powiedzmy. Więc sporo osób tutaj się zgadza. I to są też takie rozmowy, które mieliśmy przy okazji tworzenia tego raportu, które do raportu nie trafiły, ale były powiedzmy naszymi takimi własnymi wymianami, że akurat przy zdrowiu psychicznym prawdopodobnie właśnie mamy taki najmocniejszy business case, że pieniądze wkładane w ten obszar to jest taka autentyczna inwestycja, która sprawia, że nie wiem, ludzie są bardziej produktywni i są w stanie faktycznie dalej sensownie pracować, a nie zaczynają wpadać już w ten obszar, kiedy powiedzmy trzeba się nimi opiekować. Więc wydaje mi się, że nie powinno się po prostu patrzeć na to jako na taki obszar wydatków, ale wręcz obszar inwestycji.
Całość podcastu z Dobrosławą znajdziesz w opisie filmu. Gorąco zapraszamy. Rozejrzyj się i podejmij działanie. Zanim zakończymy, chcę, byś postrzegał, postrzegała swoje działanie jako część wspaniałej inicjatywy, a ja posłużę się metaforą. Być może kojarzysz lokalizatory GPS, które przypina się do kluczy lub torebki. Pomagają w odnalezieniu zagubionego sprzętu. Działają one w taki sposób, że inne telefony, kiedy są w pobliżu, łapią sygnał, a następnie przekazują informację właścicielowi. Gdy rzecz się odnajdzie, jesteśmy bardzo szczęśliwi, bo to, co zostało utracone, jest odzyskane i możemy na nowo to doceniać. Z osobami w depresji jest podobnie. Nie każdy ma zamontowany taki lokalizator, przez co może się łatwo zagubić. Ale jeśli jesteśmy wyposażeni w oprogramowanie i wiemy, co robić, łatwiej jest nam pomóc i przywrócić homeostazę w środowisku. I jeśli jesteś już w tym momencie filmu, przybliżyliśmy Ci co nieco o depresji i jak może się objawiać. Zastanów się proszę na samym początku, czy nie dotyka ona właśnie Ciebie. Nie chodzi o to, żeby wkręcać sobie choroby. Mowa tutaj o autorefleksji, bliższym kontakcie z własnymi myślami, emocjami czy ewentualnym bólem. A nie tylko kariera, rodzina, mieszkanie, wakacje i media społecznościowe. Najważniejsze to zacząć od siebie. Jeśli ty jesteś ok, rozejrzyj się wokół. Twoi bliscy, rodzice, wujostwo, rodzeństwo, partner, dzieci.
Przyjaciele. Nie musisz być zawsze i wszędzie na każde ich zawołanie, bo i tak jeden z tych objawów prześpimy. Ale chodzi o wrażliwość i gotowość niesienia pomocy, żeby okazać wsparcie wtedy, kiedy jest potrzebne. Zareagować tak jak ten chłopak z początku filmu. No dobra, może nie aż tak, ale wiesz, o czym mówię. O przestawieniu w swojej głowie kilku klocków. Ostatnio grałem w piłkę ze znajomymi i jeden z gości dość agresywnie wypowiadał się w stronę jednego z hobbystycznych piłkarzy. Chłopak przyszedł pograć z nami w piłkę towarzysko, a dostawał mocne, kąśliwe uwagi, które kompletnie nie były potrzebne. Gdzie to idziesz? Co ty robisz? Chodź tutaj, Jezu, z tobą, tragedia. Po co? Przecież wszyscy chcemy dobrze się czuć i możemy innym pomagać, a nie ich dobijać. Z czego wynika, że czasami dogryzamy w ten sposób z naszego zaburzonego poczucia własnej wartości? <laughs> Nie wiem. Mam nadzieję, że za jakiś czas sobie ta osoba przemyśli sprawę. Tutaj znajduje się kontakt, gdzie możesz uzyskać dodatkową pomoc. Pamiętaj, że wokół są ludzie chętni do niesienia pomocy. Są telefony, wsparcie oraz czaty. Nawet napisz poniżej, ktoś na pewno ci odpisze. A jeśli masz takie szczęście, że nikt blisko ciebie, ani ty nie potrzebujecie wsparcia, zachowaj zdobyte dziś informacje, aby użyć ich ewentualnie w przyszłości. To tak jak z ubezpieczeniem na życie lub samochód. Lepiej mieć niż nie mieć. Właśnie, muszę poszukać, czy mam aktualne.